Historyjka ta jest prosta, chociaż głębszy sens zawiera. Burza włosów mi wyrosła. Burza włosów mi wyrosła. Więc poszedłem do fryzjera. Fryzjer, fakt, że jakiś nowy, rzekł mi, bo wyglądał sennie. Ja się zajmę pańską głową, a pan się tymczasem zdrzemnie. Po czym szczęknął nożycami z góry, z dołu, tam cyk, tu cyk. I gdym przysnął, za uszami wystrzygł mi był taki kucyk. Obudziłem się na koniec, patrzę w lustro, ziewam błogo, czoło dobrze, dobrze skronie, z tyłu jakby mysi ogon. Mówię, chyba pan oszalał, tnij pan to, bo czasu szkoda. Fryzjer się rumieńcem zalał, mówiąc, mistrzu, taka moda. Tnij pan, mówię, nie uchodzi robić z siebie pośmiewisko. Niech kucyki noszą młodzi. No co on mi rzekł, artysto. Pańska czaszka to antyczna rzeźba, która aż się prosi, władcza i majestatyczna, żeby taki kucyk nosić. Mówię, przestań pan wydziwiać i robić mi z mózgu wodę i w ogóle uszczęśliwiać, nie pytając mnie o zgodę. Proszę wziąć do ręki brzytwę, ciąć i nie truć głupstw na próżno. Fryzjer stoczył z sobą bitwę, lecz mi w końcu kucyk urżnął. Następnego dnia o świcie, gdy na stole stygła kaszka, popatrzyłem w moje odbicie. Rzeczywiście, grecka czaszka. Odsunąłem talerz pusty, w radio szedł reportaż z Hradczan, a ja zerkł ukradkiem w lustro. Rzeczywiście, czaszka władcza. Brew zmarszczywszy w lustro patrzę, opuściłem ją, uniosłem. Co ja robię w tym teatrze? Powinienem zostać posłem. Albo lepiej senatorem. Mieć dyplomatyczny paszport. W rządzie miałbym szansę spore. Rzeczywiście z taką czaszką. A rozsądek milcz, kretynie, szydzi i mną poniewiera. Myślę jednak, gdy czas minie, znów do tego pójść fryzjera. Do fryzjera skoczę chyżo i w te czasy głupio smutne niech mi znowu coś wystrzyże. Ja to potem i tak utnę. Ale przedtem zły czy chmurny fryzjerowi naddam ucha. Komplementów nawet bzdurnych strasznie się przyjemnie słucha.